W poprzednim nagraniu przeczytałem wybrane przeze mnie fragmenty książki Argonauci zachodniego Pacyfiku autorstwa Bronisława Malinowskiego, które skupiały się na budowie czółna i jego znaczeniu dla lokalnej społeczności. W tej części skupimy się o wiele głębiej na socjologii pracy mieszkańców Wysp Trobriańskich. Zaczynajmy. Pod koniec poprzedniego rozdziału wspomniałem, że budowa czółna wymaga określonej organizacji pracy i istotnie mieliśmy możliwość przekonać się, że występują przy tym różne rodzaje pracy, a ostatnie etapy budowy wymagają pracy zespołowej. Widzieliśmy również, że w czasie ceremonii wodowania właściciel czółna rewanżuje się licznymi podarunkami specjaliście i jego pomocnikom. Dlatego też te dwa punkty, zagadnienie organizacji pracy, a zwłaszcza pracy zespołowej oraz systemu odpłatności, trzeba tu omówić szerzej. Organizacja pracy. Przede wszystkim ważne jest zdanie sobie sprawy, że Kiriwińczyk potrafi pracować dobrze, wydajnie i systematycznie. Musi jednak mieć do pracy skuteczną podnietę, czy to w postaci jakiegoś obowiązku nałożonego przez wzory plemienne, czy też ambicji wiążących się z systemem wartości dyktowanym przez zwyczaj i tradycję. Perspektywa zysku, która jest często bodźcem do działania w społeczeństwach bardziej cywilizowanych, w nieskażonych społeczeństwach tubylczych nie jest nigdy dostateczną podnietą do pracy. Dlatego też próby białego człowieka zastosowania tego rodzaju bodźca, aby zmobilizować tubylców do wzmożonego wysiłku, nie odnoszą na ogół pożądanych rezultatów. Jest to niewątpliwie przyczyna, dla której tradycyjny pogląd o leniwym i opieszałym dzikim wciąż jeszcze nie tylko utrzymuje się w opiniach przeciętnego białego osadnika, lecz także trafia do dobrych książek podróżniczych, a nawet poważnych opisów etnograficznych. Dla nas praca jest, lub też była do niedawna, towarem sprzedawanym jak każdy inny, na wolnym rynku. Człowiek przyzwyczajony do myślenia kategoriami współczesnej teorii ekonomicznej będzie oczywiście wiązał z pracą pojęcie podaży i popytu i będzie je przenosił również na warunki tubylcze. Ludzie nieposiadający wykształcenia w tej dziedzinie robią tak samo, choć w mniej uczonych terminach i widząc, że tubylcy nie pracują wydajnie dla białego człowieka, nawet kuszeni wysoką zapłatą i dość dobrze traktowani, dochodzą do wniosku, że zdolność do pracy człowieka pierwotnego jest bardzo niewielka. Błąd ten wynika z samej przyczyny, która leży u podstaw wszystkich naszych błędnych mniemań o ludziach z odmiennych kultur. Jeśli wyrwie się człowieka z jego środowiska społecznego, pozbawia się go tym samym prawie wszystkich bodźców, które decydują o jego postawie moralnej, wydajności ekonomicznej, co więcej, odbiera mu się nawet sens życia. Jeśli potem oceniać go wedle wzorców moralnych, prawnych i ekonomicznych, również zasadniczo mu obcych, uzyskuje się naszym zdaniem jedynie karykaturalną postać człowieka. Tubylcy są nie tylko zdolni do energicznej, systematycznej, umiejętnej pracy. Ich warunki społeczne stwarzają takie możliwości pracy zorganizowanej. Na początku rozdziału czwartego daliśmy zarys socjologii budowania czółna i teraz, gdy znamy już szczegóły kolejnych jego etapów, możemy przystąpić do pewnych ogólniejszych wniosków dotyczących samej organizacji pracy. Z uwagi na to, że tak często używamy tego wyrażenia, muszę znowu podkreślić z naciskiem, że tubylcy zdolni są do pracy zorganizowanej i że to sporne twierdzenie nie jest truizmem, czego winny donieść dalsze rozważania. Dopiero co wspomniany pogląd człowieka pierwotnego jako na istotę leniwą, indywidualistyczną i samolubną, żyjącą z darów natury, która mu je hojnie składa w gotowej postaci, wyklucza implicite możliwość wykonania efektywnej pracy zintegrowanej w zorganizowany wysiłek przez siły społeczne.
Co więcej, wśród specjalistów niemal powszechnie przyjęło się mniemanie, że dzicy na najniższym szczeblu rozwoju pozostają na przedekonomicznym etapie indywidualnego poszukiwania żywności, podczas gdy bardziej rozwinięci, jak na przykład Trobriandczycy, żyją w stadium izolowanej gospodarki domowej. Pogląd ten, jeśli nie przekreśla wprost, to w każdym razie pomija możliwość występowania wśród tubylców wszelkiego społecznie zorganizowanego wysiłku. Ogólnie przyjmuje się, że w społeczeństwach tubylczych każdy pracuje dla siebie lub też członkowie każdego gospodarstwa starają się o dostarczenie artykułów niezbędnych do życia tylko dla własnej rodziny. Oczywiście czółno, nawet masała, mogliby robić członkowie jednego gospodarstwa, chociaż z gorszymi rezultatami i w ciągu dłuższego czasu. Nie można więc a priori przewidzieć, czy dane zadanie będzie wymagało zorganizowanej pracy, czy też wystarczy niewspierany wysiłek jednostki lub małej grupki ludzi. W gruncie rzeczy przy budowie czółna widzieliśmy grupę mężczyzn, z których każdy wykonywał jakieś odrębne, określone i trudne zadania, choć jednoczył ich wspólny cel. Poszczególne zadania różniły się między sobą oprawą techniczną. Niektórzy byli rzeczywistymi właścicielami czółna, inni, należąc do różnych społeczności, wykonywali tę pracę tylko w charakterze powinności należnej wodzowi. Dla niektórych bodźcem do pracy była perspektywa bezpośredniej korzyści w postaci korzystania z czółna, a inni otrzymali zapłatę. Widzieliśmy również, że takie zadania jak ścinanie drzewa, drążenie i zdobienie w niektórych wypadkach wykonywane było przez różnych mężczyzn, ale i mogła to wykonywać także tylko jedna osoba. Drobiazgowa, precyzyjna praca, jak wiązanie, uszczelnianie i malowanie, a także wyrób żagla wykonywana jest zespołowo, a nie jako wysiłek jednostkowy. A wszystkie te zróżnicowane czynności zmierzały do jednego celu – nadania wodzowi czy naczelnikowi tytułu właściciela czółna, a całej społeczności prawa do niego. Oczywiście, że u podstaw tego zróżnicowania czynności skoordynowanych jednym ogólnym celem musi istnieć dobrze rozwinięty system społeczny i że, z drugiej strony, ten mechanizm społeczny musi być powiązany elementami ekonomicznymi. Konieczny jest więc wódz, uważany za przedstawiciela grupy. Musi on mieć pewne formalne prawa i przywileje oraz pewien zakres władzy. Musi ponadto dysponować również częścią bogactw należących do danej społeczności. Konieczny jest także człowiek lub ludzie posiadający wiedzę wystarczającą na to, aby kierować czynnościami technicznymi i zapewnić ich koordynację. Wszystko to jest oczywiste, ale trzeba jasno postawić sprawę, że istotną siłą, która jednoczy tych wszystkich ludzi i przywiązuje do zadań, jest podporządkowanie się zwyczajowi, posłuszeństwo tradycji. Każdy człowiek wie, czego się od niego oczekuje z racji jego pozycji społecznej i robi to w każdym wypadku, czy będzie to uzyskiwanie przywileju, wypełnianie jakiegoś zadania, czy też milczące przyjmowanie statusu quo. Wie on, że zawsze dotąd tak było, że tak się dzieje wszędzie wokół niego i że tak musi pozostać. Władza wodza, jego przywileje, zwyczajowe dawanie i branie, jakie wciąż odbywa się między nim a społecznością, wszystko to stanowi po prostu, rzec można, mechanizm społeczny, poprzez który działa siła tradycji. Nie ma tam bowiem zorganizowanych środków przymusu, którymi dzierżący władzę mogliby przeprowadzać swoją wolę w takim na przykład wypadku, jak obecnie opisywany. Porządek utrzymuje się dzięki bezpośredniej sile, jaką stanowi przywiązanie każdego do zwyczaju, reguł i praw. Dzięki tym samym mechanizmom psychologicznym, jakie w naszym społeczeństwie powstrzymują człowieka światowego od robienia czegoś niestosownego.
Powiedzenia, że siła jest prawem, z pewnością nie można by było odnieść do społeczeństwa triobriańskiego. Tradycja jest prawem, a to, co jest prawem, posiada własną siłę. Tak raczej brzmiałaby reguła rządząca siłami społecznymi na Boiowa, a nawet ośmielam się twierdzić, że jest to zasada wszystkich tubylczych społeczeństw na tym szczeblu rozwoju. Wszystkie szczegóły zwyczaju, wszystkie formuły magiczne, cała ceremonialna i rytualna oprawa, która towarzyszy budowaniu czółna, wszystko to zwiększa wagę i znaczenie tego społecznego schematu obowiązków. Na doniosłość idei i rytuałów magicznych, jako sił ingerujących, wskazywałem już na początku tego opisu. Łatwo jest spostrzec, że wszystko, co wiąże się z ceremonialnością, a więc magią, specjalne ozdoby i powszechne uczestnictwo jest zmieszane i powiązane w jedną całość z właściwą pracą, służy do utrzymywania ładu i organizacji. Należałoby zatrzymać się tu nieco dłużej nad inną jeszcze sprawą. Używałem tu określenia praca zorganizowana i zbiorowa lub wspólna. Te dwa pojęcia nie są synonimiczne i lepiej traktować je jako odrębne. Jak już podkreśliliśmy, praca zorganizowana zakłada współdziałanie kilku elementów różnych społecznie i ekonomicznie. Jednakże, gdy pewna liczba ludzi wykonuje równolegle to samo zadanie, bez żadnego technicznego podziału pracy, czy też społecznego zróżnicowania funkcji, sytuacja jest już zupełnie inna. Tak więc cała budowa czółna jest w Kiriwina rezultatem pracy zorganizowanej, ale pracę około 20 czy 30 mężczyzn zajętych równocześnie wiązaniem czy uszczelnianiem czółna nazwiemy pracą zespołową. Ta ostatnia forma pracy ma z psychologicznego punktu widzenia wielką przewagę w porównaniu z poprzednią. Stanowi znacznie silniejszy bodziec do indywidualnego wysiłku i jest bardziej interesująca dzięki zawartemu w niej elementowi współzawodnictwa, co wpływa na lepszą jakość pracy. Co więcej, to, co jeden czy dwóch musiałoby robić przez miesiąc, 20 czy 30 ludzi może wykonać w ciągu jednego dnia. W niektórych wypadkach, jak na przykład przy ciągnięciu ciężkiej kłody z dżungli do wioski, zespolenie sił jest niemal konieczne. Wprawdzie czółno mogłoby być wydrążone na miejscu i potem zaledwie kilku mężczyzn przy pewnej zręczności mogłoby zaciągnąć je na wybrzeże, ale spowodowałoby to wiele praktycznych trudności. Tak więc w niektórych wypadkach praca zespołowa odgrywa zasadniczą rolę, a we wszystkich posuwa znacznie naprzód wykonanie zadania. Z socjologicznego punktu widzenia posiada duże znaczenie, ponieważ zakłada w szerokim zakresie wzajemną pomoc, wymianę usług i solidarność we wspólnym poczynaniu. Praca zespołowa jest ważnym czynnikiem w gospodarce plemiennej tubylców triobriańskich. Stosują ją w trakcie budowy domów mieszkalnych i spichlerzy oraz przy pewnych pracochłonnych zajęciach, a także przy transporcie, szczególnie w okresie żniw, kiedy to z wioski do wioski, często na dużą odległość, przenosi się wielkie ilości produktów. W wypadku połowów ryb, kiedy na wyprawę udaje się kilka łodzi, ale każda łowi dla siebie, nie można mówić o pracy zespołowej. Natomiast gdy łodzie tworzą pewien zespół i każda ma wyznaczone, określone zadanie, jak to się czasami praktykuje, wówczas mamy do czynienia z pracą zorganizowaną. Wspólna praca leży u podstaw obowiązków Urigubu, a także obowiązuje powinowatych. To znaczy, powinowaci danego mężczyźni muszą mu pomagać, ilekroć potrzebuje ich współpracy. W wypadku wodza pomoc ta przybiera ogromne rozmiary i pracują dla niego całe wioski. Zwykłemu plemieńcowi pomagać będzie zaledwie kilku ludzi. Po wykonaniu pracy następuje zawsze podział żywności, którego jednak nie można uważać za zapłatę, gdyż nie jest on proporcjonalny do wykonanej przez poszczególne jednostki pracy.
Ale być może najważniejszą rolę odgrywa wspólna praca w ogrodach. Występuje tu co najmniej 5 różnych form pracy zespołowej. Każda ma odrębną nazwę i różni się swoim charakterem społecznym. Gdy wódz czy naczelnik wzywa wszystkich członków społeczności wioskowej i ci godzą się uprawiać wspólnie swoje ogrody, nosi to nazwę Tamgogula. Gdy to jest już postanowione i zbliża się okres karczowania zarośli pod nowe ogrody, na placu centralnym odbywa się świąteczna uczta, po czym wszyscy mężczyźni idą ścinać takajwa, zarośla, na działce należącej do wodza. Potem przystępują do ścinania zarośli kolejno we wszystkich ogrodach. Każdy mężczyzna pracuje na jednym kawałku przez jeden dzień i w tym dniu dostaje wyżywienie od właściciela ogrodu. Procedura ta powtarza się przy każdym następnym etapie pracy ogrodowej, a więc grodzeniu, sadzeniu jamu, przynoszeniu podpór i na koniec przy plewieniu, co należy do kobiet. Niektóre prace ogrodowe często wykonuje się samemu, na przykład porządkowanie ogrodu po spaleniu zarośli, czyszczeniu korzeni jamu, gdy zaczynają się zawiązywać bulwy oraz niektóre prace żniwne. Poszczególne etapy pracy są tam z reguły przedzielone kilkoma ucztami wioskowymi, a jedna odbywa się na zakończenie okresu Tamgogula. Ten sposób pracy w ogrodach jest praktykowany na ogół w tych latach, gdy odbywają się wielkie ceremonialne tańce czy inne uroczystości plemienne. Zazwyczaj bardzo to opóźnia tok pracy i zmusza do szybkiego, energicznego wykonania poszczególnych zadań, dlatego praca zespołowa jest w tym okresie szczególnie wskazana. Kiedy kilka wiosek godzi się na wspólne uprawianie ogrodów, nosi to nazwę Luba Labisa. Ta i poprzednio omówiona forma pracy zespołowej różni się raczej nazwą niż w jakiś istotny sposób. Różnica sprowadza się do tego, że w przypadku Luba Labisa kieruje całą procedurą nie jeden, lecz kilku wodzów lub naczelników. Luba Labisa jest możliwa w wypadku kilku sąsiadujących małych wiosek, np. w wypadku zespołu wiosek Sinaketa, Kawataria, Kalabłaku czy Jalaka. Gdy wódz lub naczelnik, czy też człowiek majętny i wpływowy zbiera poddanych czy powinowatych do pracy w swoich ogrodach, to nazywa się kabutu. Właściciel musi dać wyżywienie wszystkim współpracującym. Kabutu organizuje się zazwyczaj dla wykonania jakiegoś określonego zadania w pracach ogrodowych. Na przykład naczelnik wzywa mieszkańców wioski do ścinania zarośli, do sadzenia czy też do grodzenia ogrodów. Jest rzeczą oczywistą, że ilekroć ktoś potrzebuje pomocy większej liczby ludzi, w wypadku budowy domu mieszkalnego czy spichlerza jamowego, znajduje tu zastosowanie praca typu kabutu i tak też nazywają ją tubylcy. Czwarta forma zespołowej pracy zwie się taula i odbywa się wówczas, gdy kilka wiosek umawia się, że na jakimś etapie pracy ogrodowej będą pracować razem na zasadzie wzajemności. Nie są w tym wypadku praktykowane jakieś wielkie czy specjalne odpłatności. Ten sam rodzaj wspólnej pracy, rozszerzony na wszystkie etapy pracy ogrodowej, zwany jest kariula i możemy go uznać za piątą formę zespołowej pracy w ogrodach. Tubylcy używają jeszcze specjalnego słowa tawilei, kiedy chcą powiedzieć, że ogrody były uprawiane indywidualnie i każdy pracował na swoim kawałku ziemi. Z reguły jednak pola wodza, a szczególnie wodza wpływowego o wysokiej randze, są zawsze uprawiane zespołowo. Dotyczy to także pewnych uprzywilejowanych kawałków ziemi, na których w danym roku odprawiana jest w pierwszej kolejności magia ogrodowa szczególnie uroczyście i publicznie. Istnieje przeto kilka różnych form pracy ogrodowej i mają one znacznie więcej interesujących cech, aniżeli zdołaliśmy omówić w tym krótkim sprawozdaniu.
Wspólna praca przy budowie czółna należy oczywiście do typu kabutu. Wódz może zgromadzić do pracy przy budowie łodzi wielką liczbę mieszkańców z całego okręgu. Naczelnik większej wioski otrzymuje pomoc od całej swojej społeczności, a ktoś o mniejszym znaczeniu, jak na przykład lokalny naczelnik z Sinaketa czy Wakuta, rozporządza jedynie pracą mieszkańców swojej wioski, czy też swych powinowatych. We wszystkich tych wypadkach ludzi skłaniać będzie do pracy głos obowiązku nałożonego przez zwyczaj. Natomiast zapłata, mimo że w niektórych okolicznościach dość znaczna, będzie bodźcem o drugorzędnym znaczeniu. Jak widzieliśmy w części pierwszej tego rozdziału, podział żywności w czasie ceremonii wodowania jest właśnie formą zapłaty. W dawnych czasach obfity posiłek z mięsa świń, dużej ilości betelu i orzecha kokosowego oraz trzciny cukrowej stanowił dla tubylców prawdziwą ucztę. Innym ciekawym z ekonomicznego punktu widzenia momentem jest zapłata, jaką daje wódz budowniczemu czółna. Czółno Omarakana, jak widzieliśmy, zrobił dla Toulua specjalista z Kitawa, któremu za to dobrze zapłacono dużą ilością żywności, świń i weigua, tubylczych kosztowności. Dzisiaj, kiedy władza wodzów załamała się, mają dla podtrzymania swej pozycji znacznie mniej bogactw niż dawniej i nie posiadają już żadnej władzy wykonawczej, a ogólne załamanie się dawniejszych zwyczajów podkopuje tradycyjną uległość i lojalność ich poddanych, budowanie łodzi i inne materialne świadczenia specjalistów dla wodza są już tylko nikłą pozostałością tego, co było niegdyś. W dawnych czasach był to jeden z najistotniejszych rysów ekonomicznych triobriańskiego życia plemiennego. Widać to także na przykładzie budowy czółna, którego dawniej wódz nigdy nie budował własnymi rękami. Tutaj wystarczy zaznaczyć, że jeśli kiedykolwiek budowniczy robi czółno dla wodza lub naczelnika, musi otrzymać zapłatę w postaci wstępnego daru z żywności. Potem przez pewien czas pracy otrzymuje tymczasowe dary w naturze. Jeśli opuścił swój dom, tak jak budowniczy z Kitawa, który pracował na wybrzeżu Omarakana, to Liłaga daje mu wyżywienie i dostarcza smakołyków w rodzaju orzechów kokosowych, betelu, mięsa wieprzowego, ryb i owoców. Jeśli zaś pracuje we własnym domu, to Liłaga będzie mu przynosił regularnie, w małych odstępach czasu, wyszukane pożywienie, sprawdzając przy okazji postępy w pracy. To żywienie pracownika i dostarczanie mu wyborowej żywności zwane jest wakapula. Po zakończeniu budowy czółna główny budowniczy zostaje sowicie obdarowany w czasie ceremonialnego podziału żywności. Na właściwy dar winno się składać kilkaset pełnych koszyków jamu, jedna lub dwie świnie, liście orzechów betelu i wiele orzechów kokosowych, a także duże ostrze kamienne lub świnia, czy też pas czerwonych krążków muszli i trochę pomniejszych weigua nie należących do tego typu kosztowności kula. W Wakuta, gdzie instytucja wodzowstwa nie różni się za bardzo od sinaketańskiej, a i różnica w zamożności wodza jest również niewielka, to Liłaga musi także wyżywić pracowników w czasie drążenia, przygotowywania części i składania łodzi. Potem, gdy czółno zostanie już uszczelnione, budowniczy otrzymuje około 50 pełnych koszyków żywności. Po spuszczeniu czółna na wodę i próbnym rejsie, budowniczy przekazuje żonie linę, symbol czółna. Żona z kolei, dmąc w konczę, ofiarowuje ją Toliłaga. On od razu rewanżuje się jej naręczem z betelu lub bananów. Następnego dnia znowu składa budowniczemu dar żywnościowy, zwany jomelu, a po najbliższych żniwach następne 50 czy 60 pełnych koszyków jamu jako karibudaboda, czyli dar zamykający.
Tutaj jednakże wydaje się konieczne jeszcze jedno odejście od właściwego opisu przebiegu kula i zarysowanie różnorodnych form handlu i wymiany, jakie spotkamy na Trobriandach. Jak bowiem wiemy, głównym tematem tej książki jest kula, jedna z form wymiany. Byłbym więc w niezgodzie z głównym założeniem mojej metody, gdybym opisał tylko jeden typ wymiany, wyrwany z najistotniejszego kontekstu. To znaczy, gdybym ograniczył się do opisu samych instytucji kula, nie podając przynajmniej ogólnego szkicu rozmaitych form kirwińskich płatności, darów i transakcji wymiennych. W rozdziale drugim, mówiąc o pewnych cechach trobriandzkiego życia plemiennego, poddałem krytyce panujące poglądy na temat gospodarki człowieka prymitywnego, które przedstawiają go jako istotę leniwą, niezależną i beztroską, a jednocześnie kierującą się w swoim zachowaniu motywami ściśle racjonalnymi i utylitarnymi, w czym miałby wykazywać logikę i konsekwencję. W rozdziale tym wskazałem także na inne fałszywe założenie tej koncepcji, mianowicie jakoby dziki był zdolny jedynie do bardzo prostych, niezorganizowanych i niesystematycznych form pracy. Innym błędem, w mniejszym lub większym stopniu we wszystkich opracowaniach dotyczących gospodarki pierwotnej, jest pogląd, że tubylcy posiadają tylko rudymentarne formy handlu i wymiany, które nie odgrywają istotnej roli w ich życiu plemiennym oraz że przeprowadzane są w nieregularnych odstępach czasu, sporadycznie i pod naciskiem potrzeby. Czy mamy do czynienia z szeroko rozpowszechnioną fałszywą koncepcją prymitywnego złotego wieku, który ma się charakteryzować przede wszystkim brakiem jakiegokolwiek rozróżnienia pomiędzy moje i twoje, czy też z poglądem bardziej wysublimowanym, który postuluje występowanie stadiów indywidualnego poszukiwania żywności i izolowanego zaopatrywania się w nią w obrębie pojedynczego gospodarstwa, czy też, jeśli rozważymy pokrótce, dość liczne teorie, które nie widzą w gospodarce pierwotnej nic poza realizacją prostych celów zmierzających do podtrzymania egzystencji, w żadnym z tych poglądów nie znajdziemy odzwierciedlenia nawet namiastki rzeczywistego stanu rzeczy, jaki spotkamy na Trobriandach, gdzie nieustanne branie i dawanie przenika całe życie plemienne, gdzie każdej ceremonii, każdemu prawnemu czy zwyczajowemu aktowi towarzyszy dar materialny, który jest zawsze odwzajemniany i gdzie bogactwo, ofiarowywane i przyjmowane, jest jednym z podstawowych instrumentalnych czynników organizacji społecznej, władzy wodza oraz więzów pokrewieństwa i powinowactwa. Tego rodzaju poglądy dotyczące prymitywnego handlu, które, mimo że błędne, przeważają w literaturze etnograficznej, wydają się pozornie słuszne i logiczne, to znaczy jeśli przyjąć pewne określone przesłanki. Z kolei te przesłanki wydają się również prawdopodobne, jednak w rzeczywistości są one z gruntu fałszywe. Dobrze zatem będzie rozpatrzyć je dokładnie, abyśmy mogli raz na zawsze odrzucić tego rodzaju błędne założenia. Tok rozumowania jest tutaj mniej więcej taki. Skoro w warunkach tropikalnych istnieje obfitość wszelkiego rodzaju dóbr, po co kłopotać się ich wymianą? Po co w tych warunkach przykładać do nich jakąkolwiek wartość? Czy istnieje jakikolwiek powód, aby dążyć do zdobycia bogactwa tam, gdzie każdy może mieć go tyle, ile zechce, bez większego wysiłku? Czy w społeczeństwie, w którym jest pod dostatkiem wszystkich dóbr użytkowych, istnieją w ogóle warunki dla ukształtowania się pojęcia wartości, skoro jest ono zawsze w równej mierze rezultatem ograniczoności tych dóbr oraz ich użyteczności? Z drugiej strony, w tych społeczeństwach dzikich, gdzie występuje niedostatek artykułów niezbędnych do życia, nie ma możliwości akumulowania, a tym samym tworzenia bogactwa.
Dalej, skoro w społecznościach dzikich, hojnie czy skąpo wyposażonych przez naturę, każdy w równym stopniu ma swobodny dostęp do wszystkich niezbędnych do życia dóbr i środków, czy istnieje tam wobec tego jakakolwiek potrzeba wymiany? Po co ofiarowywać komuś pełny koszyk owoców czy jarzyn, skoro praktycznie każdy z nich ma ich tyle samo i takie same środki do ich zdobywania? Dlaczego robić z tego prezent, skoro nie można się zrewanżować inaczej, jak tylko w tej samej formie? U podstaw tego fałszywego rozumowania leżą dwie błędne przesłanki. Pierwsza, jakoby dziki miał racjonalny stosunek do dóbr materialnych, a co za tym idzie, jakoby w warunkach, w jakich żyje, nie było podstaw do tworzenia się pojęcia bogactwa czy wartości. Druga błędna przesłanka to przekonanie, że nie ma potrzeby wymiany, skoro każdy przy pewnej pracowitości i zręczności może wyprodukować wszystko, co przedstawia jakąś wartość, tak pod względem ilości, jak i jakości. Jeśli chodzi o pierwsze twierdzenie, to nie jest ono prawdziwe, ani jeśli by chodziło o to, co można nazwać bogactwem podstawowym, to znaczy środków żywności, ani też jeśli by chodziło o przedmioty zbytku, bynajmniej nie obce społeczeństwu triobriańskiemu. Po pierwsze, krajowcy nie traktują zasobów żywnościowych wyłącznie jako pożywienia, nie przypisują im wartości jedynie z uwagi na użyteczność praktyczną. Gromadzą je nie tylko dlatego, że wiedzą, iż jam można przechować i zużytkować w przyszłości, ale także i dlatego, że wystawienie ich na pokaz mienia w postaci żywności sprawia im wyraźne zadowolenie. Spichrze jamowe budowane są w ten sposób, że przez szerokie szpary pomiędzy belkami można ocenić ilość i jakość zgromadzonej żywności. Bulwy ułożone są tak, aby najokazalsze znalazły się po zewnętrznej stronie i były dobrze widoczne. Specjalne gatunki jamu, które osiągają do 2 metrów długości i ważą kilka kilogramów, oprawia się w drewno, ozdabia malowidłami i wiesza na zewnątrz spichrzy. Jak wielką wagę przywiązuje się do prawa wystawiania żywności na pokaz, świadczy fakt, że w wioskach, gdzie rezydują wodzowie o wysokiej randze, spichlerze zwykłych plemieńców winny być zasłonięte liśćmi palmowymi, aby nie konkurowały z magazynami lokalnych notabli. Wszystko to świadczy o tym, że motywem gromadzenia żywności jest nie tylko zapobiegliwość gospodarcza, ale także chęć pokazania i podniesienia swego społecznego prestiżu poprzez posiadanie bogactwa. Mówiąc o ideach leżących u podstaw zwyczaju gromadzenia żywności na Trobriandach, nawiązuję jedynie do aktualnie istniejących podstaw fizycznych tubylców. A, co muszę z naciskiem podkreślić, nie snuję tu żadnych domysłów na temat początków czy rozwoju tych zwyczajów i ich psychologii, pozostawiając to całe zagadnienie badaniom historyczno-porównawczym. Aby wyjaśnić, jak powstaje wartość przedmiotów użytkowych stworzonych ludzką ręką, trzeba również odwołać się do uczuciowej strony natury ludzkiej, nie zaś szukać źródeł w logicznych konstrukcjach myślowych typu utylitarystycznego. W tym jednak wypadku sądzę, że wyjaśnienie winno brać pod uwagę nie tyle użytkowania tych przedmiotów, ile raczej wytwórcę. Tubylcy są pracowitymi, zdolnymi rzemieślnikami. Bodźce i motywy pracy nie wypływają wyłącznie z samej konieczności, ani nie wynikają z potrzeby zdobywania środków do życia, lecz są w znacznej mierze uwarunkowane osobistym talentem i fantazją wytwórcy w połączeniu z dużym odczuciem tej sztuki oraz przyjemnością płynącą z jej uprawiania, którą także często uważają za produkt magicznej inspiracji.
Dotyczy to zwłaszcza tych, którzy wyrabiają przedmioty o wysokiej wartości i którzy z reguły są dobrymi i przywiązanymi do swojej pracy rzemieślnikami. Ci miejscowi artyści wykazują ogromną znajomość materiału oraz doskonałość rzemiosła. Jeśli wpadnie im w ręce lepszy surowiec, skłania ich to do włożenia weń większej pracy i wysiłku, tak że w rezultacie powstają przedmioty tak piękne i doskonałe, że nie nadają się do codziennego użytku i budzą tym większą chęć posiadania ich na własność. Staranność obróbki, doskonałość roboty rękodzielniczej, wybór najodpowiedniejszego w wykańczaniu szczegółów materiału, niewyczerpana cierpliwość to cechy często notowane przez tych, którzy mieli możliwość obserwowania tubylców przy pracy. Obserwacje te, co prawda, brali również pod uwagę niektórzy teoretycy ekonomii. Nam jednak chodzi o podkreślenie, jak kształtowały one ekonomiczną teorię wartości. A mianowicie o to, że postawa umiłowania materiału i pracy musiała z kolei wywoływać uczucie przywiązania do rzadkich surowców i do dobrze, z nakładem pracy wykonanych przedmiotów, co w sumie kształtowało poczucie ich wartości. Będzie się więc przypisywało wartość rzadkim formom surowca, którego rzemieślnik zwykle używa, a więc pewnym rodzajom rzadko spotykanych muszli, szczególnie podatnych na modelowanie i polerowanie, niektórym rzadkim gatunkom drzewa, jak na przykład heban, czy też w niektórych wypadkach pewnym odmianom kamienia, z którego wyrabia się narzędzia. Możemy teraz porównać rezultaty naszych rozważań z owymi błędnymi koncepcjami prymitywnego człowieka ekonomicznego, jakie zarysowane zostały na początku tej części. Widzimy, że wartość i bogactwo istnieją w społeczeństwie tubylczym i działają mimo wielkiej obfitości dóbr materialnych. A więcej, że w istocie obfitość ta jest sama w sobie wartością. Produkuje się wielkie ilości artykułów, niezależnie od ich użyteczności, od tego, czy mogą mieć jakieś praktyczne zastosowanie, po prostu dla samej przyjemności gromadzenia. Pozwala się na to, aby żywność ulegała zepsuciu i chociaż tubylce posiadają wszystko, czego potrzebują w zakresie artykułów użytkowych, zawsze jednak pragną mieć jeszcze więcej, aby móc wykazać się swoim bogactwem. O wartości wyprodukowanych przedmiotów, a szczególnie obiektów typu Weigu A, decyduje nie tyle rzadkość ich występowania w stosunku do ich użyteczności, lecz rzadkość w stosunku do ludzkich talentów i umiejętności wkładanych człowieka w obróbkę materiału. O wartości wyprodukowanych przedmiotów, a szczególnie obiektów typu Weigu A, decyduje nie tyle rzadkość ich występowania w stosunku do ich użyteczności, lecz rzadkość w stosunku do ludzkich talentów i umiejętności wkładanych przez człowieka w obróbkę materiału. Innymi słowy, nie przypisuje się wartości przedmiotom użytecznym, a nawet nieodzownym, lecz trudnym do uzyskania z tego prostego powodu, że wszystkie artykuły konieczne do życia są dla wyspiarza trobriańskiego łatwo dostępne. Przypisuje się natomiast wysoką wartość przedmiotom, w które wykonawca, znalazłszy szczególnie piękny czy niezwykły surowiec, został niejako zmuszony włożyć nieproporcjonalnie duży wkład pracy. Stwarza wtedy przedmiot, który stanowi pewnego rodzaju dziwoląg gospodarczy. Za duży, za dobry, nietrwały, czy też nadmiernie przeładowany ozdobami, aby nadawał się do użytku, jednak właśnie dzięki temu posiadający wysoką wartość. Tak więc całkiem naturalnym zjawiskiem na wyspach Trobrianda jest typ transakcji, w której A daje 20 koszyków jamu B, otrzymując w zamian małe wypolerowane ostrze kamienne, przy czym chodzi tylko o to, aby cała transakcja odbyła się ponownie w przeciwnym kierunku w ciągu kilku tygodni. Lub w pewnym stadium rytuału żałobnego mężczyzna, który otrzymał w danym dniu dar w postaci kosztowności, winien zrewanżować się ofiarowującemu jeszcze w tym samym dniu, nieco później, identycznym przedmiotem.
Tego rodzaju wymiany, podobne zresztą do opisanego w części trzeciej tego rozdziału zwyczaju Kabigidoja, kiedy to właściciel nowego czółna objeżdża wszystkich innych właścicieli czółen, z których każdy oddaje z powrotem to, co otrzymał, są tutaj typowe. Pogląd, że tubylcy mogą żyć w stanie indywidualnego poszukiwania żywności, czy też zdobywania jej tylko dla swojego gospodarstwa, bez jakiejkolwiek wymiany dóbr, zakłada kalkulacyjny, zimny egoizm ludzki, możliwość znajdowania przez człowieka radości w posiadaniu przedmiotów użytkowych dla samego ich posiadania. Pogląd ten, jak i wszystkie poprzednio poddane krytyce założenia, ignoruje podstawowe ludzkie impulsy do pokazywania się, dzielenia z innymi i obdarowywania. Pomija głęboko zakorzenioną ludzką skłonność do stwarzania więzów społecznych poprzez wymianę darów. Abstrahując od tego, czy tego rodzaju dary są potrzebne lub użyteczne, dawanie dla samej przyjemności dawania jest jedną z najistotniejszych cech trobriańskiego życia społecznego, a ze względu na jej bardzo powszechny i podstawowy charakter byłbym skłonny stwierdzić, że jest to uniwersalna cecha wszystkich społeczeństw pierwotnych.